Hejka! Dzisiaj będzie mini haul zakupowy i też będę robić gazetkę, więc zróbcie ją ze mną. Więc zaczynamy od mini haulu zakupowego. Czyli pierwsza rzecz to jest takie jakby naklejki. Drugie takie same naklejki, tylko że jakby nie takie same, tylko że w inne wzory. Gazetka szkolna. I tutaj mam taki papier. Więc jest około 19:15, 7, około 19:20, a ja mam to na jutro, więc muszę się trochę pośpieszyć. W sensie nie mam mało czasu jakoś, znaczy no mało, bo nawet mam sporo czasu, ale będę z moją mamą i z moim tatą oglądać film, więc bym chciała to skończyć do jakiejś 20:20. Najpierw wybierzcie ze mną, znaczy no, jakąś kartkę, bo totalnie nie wiem. Tutaj są takie ładne kartki, że nie wiem. Wiem, której na pewno nie wybiorę. I to jest ta. Może tą? Nie wiem. No, wrócę do Was, jak się zdecyduję. Jakąś brązową albo czarną kredką. Narysuję tutaj kwiatka. Jakby... Nie wiem. Nie wiem, jak ja mam to totalnie zrobić. Więc biorę czarną kredkę i działam. Jeszcze wyrwałam taką, a z tyłu jest taka po prostu, więc ja bym chciała tą z tyłu taką po prostu. Więc tutaj odrysuję jakieś na przykład listki kwiatów, a tu mam jeszcze na przykład na kółko. Nie wiem totalnie, jak to wyjdzie i trochę jakby nie wiem, bo cała klasa i jeszcze inne klasy, które tam będą, będą się na to patrzeć pewnie. Więc trzeba to zrobić w miarę ładnie. Wyszła taka bardziej gwiazda niż kwiatek, ale jest ok. I nie wiem, czy tak zrobić, czy tak. Chyba tak. A drugi na przykład będzie o taki. Więc jeszcze tutaj muszę narysować kółeczko, przykleić, no i będzie dobrze. No, więc pierwszy kwiatek zrobiony i to tak wygląda. No fajnie, podoba mi się nawet.
Drugi wygląda tak. Po prostu odrysowałam od tego pierwszego. I tak wyglądają te kwiatki. Muszę ich jeszcze trochę więcej zrobić, no bo ich jest za mało, dwa tylko, bez sensu. Ale nie wiem w sumie, czy te naklejki mi się przydadzą. Ale to są takie słodkie naklejki. Jakiś osiołek, kotek, piesek, królik, lis. No fajnie. Muczka, czyli krowa. A w tym drugim jest no takie a la zoo. Tutaj są wszystkie. Dobra, i teraz tutaj wszystkie są. Okej. I to chyba raczej mi się nie przyda, więc to będzie tak po prostu dla mnie. Trzeci kwiatek wygląda tak i szczerze nie chce mi się już tego <laughs> robić. A dopiero zrobiłam trzy kwiatki. Tutaj wygląda tak pierwszy. Tak. I jeszcze tutaj. Nie wiem, ile tych kwiatków zrobić. Więc no. Jestem już zmęczona. Właśnie zrobiłam następnego kwiatka i nie wiem, bo mam cztery i bym zrobiła jakieś jeszcze chmurki, może słońce, więc no, zrobię chmurki. I takie może kwiatowe chmurki, takie nietypowe. Więc spróbuję tutaj narysować jakąś chmurkę i no. I jak narysuję, to wrócę do Was. Dobra, postanowiłam, że nie robię chmurek, bo mi w ogóle nie wychodziły. A jeszcze ja biorę właśnie z tych naklejek. Biorę takiego jakby kwiatka. Trochę ciemno, więc muszę przybliżyć trochę lampkę. Jeszcze ciemno, poczekajcie. Ja już bym chciała się z Wami pożegnać i jeżeli Wam się podobało, no to możecie zostawić subskrypcję i lajka do góry. A więc pa! Ostatecznie wybrałam takie kwiatki. A z tyłu jeszcze jest taka, nie wiem, co to jest, takie mini serduszka. I ta gazetka, nie wiem, na czym ma polegać, bo z dziewczynami z klasy się rozdzieliłyśmy trochę. Jedna trochę to, druga trochę to i ja mam powycinać jakieś kwiatki albo coś takiego, więc no trzeba się brać do roboty. Powinno być trochę lepiej, ale nie wiem. Taki kwiatek.
O. Taki. Nie wiem, jak to zrobić. O, albo tak. O, taki kwiatek. Taki kwiatek. I tak nie jest za ten. Taki. Taki. I jeszcze taki jakby, no też kwiatek. I takie rzeczy biorę, może jeszcze coś stąd wybiorę, bo mam fajne rzeczy. Mam na przykład taką kaczuszkę słodką, zajączka. No, fajne to są rzeczy. No nie powiem, że nie fajne. O, ja może jeszcze takiego kwiatka wezmę. No wezmę. Czemu by nie? Fajne, fajne. O, jaka mini kaczuszka, zobaczcie. No, fajne. Tego na pewno nie wezmę, bo to jest tak ładne. Jakby właśnie powinnam wziąć, ale ja bym chciała to dla siebie zostawić, bo to jest ładne strasznie. Więc no. Bym chciała też coś większego. Ale nie ma nic za bardzo takiego, no. Więc